Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Są takie dwie kultowe serie mordobić. Chodzi oczywiście o Mortal Kombat i Street Fighter. Są zwolennicy jednej, są zwolennicy drugiej. Chyba nie spotkałem osoby, która by tak samo lubiała obie serie. Natomiast ja jestem zdecydowanie mortalowcem. Wiele, wiele godzin spędziłem przy jedynce, setki godzin przy dwójce i całkiem sporo przy trójeczce. I poza te trzy części nie wykraczałem. Kolejne mi się już nie podobały i nie grałem. Natomiast jeżeli chodzi o Street Fightery, to bardzo, bardzo mało grałem i tylko w jedną część, a mianowicie w Super Street Fighter 2 Turbo na PC-cie, ale ta gierka mi nie siadła. Nie mówię, że jest zła. Nie siadła mi. Wolę bardziej klimaty Mortal Kombat. Ale o co chodzi w tym wstępie generalnie? Jak się pojawił Mortal Kombat 1, no to była to gra rewolucyjna. Digitalizowane postacie, no masa krwi na ekranie, świetny klimat gierki, świetne postaci, no coś pięknego po prostu. I kiedy pojawiła się druga część, to nie zawiodła ona graczy, przynajmniej mnie. I te osoby, które znam, też uważają, że dwójka była no zarypistą kontynuacją tej pierwszej części. Szybsza akcja, więcej klatek animacji przypadających na każdy ruch, dodatkowe postaci, no masa ciosów, jeszcze więcej niż w poprzedniej części. Poza Fatality mieliśmy jeszcze Friendship i Babality. No kupę fajnych rzeczy podochodziło i najważniejsze, trzymało cały czas klimat jedyneczki. Jak się pojawiła trójka, to też się nie zawiodłem. Doszło bieganie, doszły kombosy, znowu kolejne postacie, kolejne ciosy, kolejna rozpierducha i hektolitry krwi i tak dalej. No i generalnie zawsze jak się z jakimiś gierkami spotykałem, gdzie była kontynuacja, kolejne części wychodziły, to nigdy się nie zawiodłem. Tak było z Doomem, jedynką, dwójką, z Quake'iem, nawet z The Incredible Machines. Generalnie każda gra, która miała drugą, trzecią część, to każda następna część naprawdę mi się podobała, cieszyły mnie nowe rozwiązania, które się tam pojawiały i powtórzę to jeszcze raz, każda gra trzymała klimat albo miała te dobre cechy tej pierwszej części, która no, nas zachęciła do grania w daną serię. Także jak zobaczyłem, <laughs> jak wpadła w moje ręce dyskietka ze Street Fighterem jedyneczką na Atari ST, no to się ucieszyłem, bo kurde, no, pomyślałem sobie, będę mógł zobaczyć, czym się ta dwójeczka różni od jedynki, co zostało w tej dwójce dodane, czym urozmaicona ta rozgrywka w dwójeczce w stosunku do jedynki. No i nie YouTubując wcześniej, odpaliłem sobie tą grę na moim Atari 520 STE. I ja pierdzielę. To jest po prostu jakaś pomyłka. To jest zupełnie inna gra. To jest totalne nieporozumienie. Street Fighter 2 nie ma kompletnie nic wspólnego z jedynką, poza tym, że to i to jest mordobiciem.
W innych grach no, jest jakiś postęp, urozmaicenia, ale tutaj została stworzona chyba od zera gierka i tak na dobrą sprawę ona nie powinna nazywać się Street Fighter, bo nie nawiązuje do tej jedynki chyba po prostu niczym. Ta jedyneczka to jest jak dla mnie totalne dno. To, nie wiem, International Karate na Atari czy na Commodore jest 100 razy lepsze od tego, ale chcę Wam to dzisiaj pokazać. Osoby, które jedyneczki nie znają, no to zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Na pewno stwierdzicie to co ja, że gierka zasługuje na 1 w skali Eliopa 1.5. No nic, zapraszam na Street Fighter 1 na Atari ST. Dobra, giera się ładuje. Mamy przepiękny ekran tytułowy, <laughs> który już nam wiele mówi o grafice, która nas w gierce spotka. Dajcie mi znać w komentarzach, jak mnie słychać przy użyciu tego mikrofonka Blue, ponieważ dostałem zarzuty w komentarzach, że taki zawodowiec, taki youtuber jak ja, a widać mu to na filmie kabelek lecący od ucha, dyndający przed ekranem i do telefonu, także spróbujemy tym nagrać. Mi wydaje się, że jest gorzej. Gorzej mnie słychać, jest pogłos, no ale sami ocencie. Jak nie będzie Wam się podobać, to wrócimy do starego systemu nagrywania. Dobra, naciskamy jedyneczkę. I teraz tak, według Wikipedii gramy tylko Ryu, który podróżuje sobie tutaj po świecie, Japonia, Stany, Wielka Brytania, Chiny i w każdym z tych krajów ma do pokonania dwóch przeciwników. Pokonam w Japonii, przechodzę sobie na Stany, kolejnych dwóch i tak dalej. No i pewnie jak wszystkich załatwimy, to nie wiem, czy będzie to jakiś boss, czy nie, bo gierki nie ukończyłem, nie miałem tyle samozaparcia, żeby ją ukończyć. Tutaj na tym filmie też raczej tego nie zobaczycie. W każdym razie, no, po jednym kraju, po dwóch przeciwników i tyle. Naciskamy Fire na Japonii. Pierwszy kraj Japonia. Tutaj jak pokonamy tych dwóch, przechodzimy sobie do Stanów Zjednoczonych. Każdy kraj ma oczywiście inne scenerie, innych tych ludzików, których lejemy, ale jaka nas czeka grafika, to proszę bardzo, Ryu, Fauretsu. I nikt mi nie powie, że to jest totalnie inna gierka niż cała reszta serii Street Fighter. Jaki tu mamy wachlarz ciosów? Gała po skosie w tył, podcinanie. Gała w tył, fire, taki kopniak z obrotu. Po skosie w górę, no to skaczemy. Sam fire, no to zależy, w jakiej pozycji jesteśmy stojącej, no to po ryju walimy, kucającej to walimy w jajca. I generalnie tutaj w przeciwieństwie do Street Fightera czy Mortal Kombat, tu nie ma żadnej strategii. Tu nie musimy gdzieś tam przyblokować, potem kogoś, nie wiem, zamrozić i potem mu uppercutem walnąć. Nie, tu jest po prostu napierdzielanie w guzik, a jeszcze jak troszkę ćwiczyłem przed tym, to grę można po prostu przejść kucając i podcinając. Trzeba gościa troszkę zapędzić tutaj i walimy po prostu w guzik, trzymamy po skosie w tył i praktycznie każdego przejdziemy. Drobne urozmaicenia się tu będą pojawiać, bo gdzieś tam trafiłem ninja. Nie wiem, czy po tym gościu nie będzie ninja, który będzie w nas rzucał gwiazdkami. Czy jest to jakiś cios specjalny?
Nigdzie też, a czy nigdzie, no mało szukałem tak naprawdę, ale nie znalazłem informacji, czy tutaj są jakieś ciosy specjalne. Podejrzewam, że nie. Gierka jest stara, beznadziejna i wątpię, żeby na tamten czas coś tutaj wymyślili specjalnego, co by urozmaiciło tą rozgrywkę. No to jest generalnie żałość. I tak jak mówiłem we wstępie, International Karate jest naprawdę dużo lepszą mordobitką, która daje większą frajdę niż ten szajs. Grafika, nie wiem, czy jak na 80, tam który rok, nie pamiętam. Wy to widzieliście tam datę we wstępniaku, a ja zapomniałem teraz, 86? No nie wiem, czy jest super jak na ten rok. Na automatach pewnie ta gierka lepiej wyglądała. Jeżeli ktoś to kiedyś grał na automatach, to dajcie mi znać w komentarzach, jakie były wrażenia z tej gierki, jak się pojawiła. Chociaż podejrzewam, że blado wypadała przy innych automatach. Co za siła, ale nie zapominaj, że jest wielu, wielu guys, czyli chłopaków takich jak ty dookoła świata. No i teraz o tego ninja mamy. On będzie we mnie rzucał gwiazdkami, ten Geki. Ale też go, myślę, pokonamy bez problemu, powtarzając ciosy. Może będzie nam też dane zobaczyć, jak... O, gościu się teleportuje nawet, patrzcie, rzucił gwiazdką teraz. Ale niestety to mu nic nie da, bo tutaj wystarczy walić guzik. Próbuje we mnie rzucać skubaniec, teleportuje się znowu. Ale rozwalimy gościa, pokażę wam jeszcze tam drugą scenerię, może jak to w miarę szybko pójdzie, to jeszcze trzecią. Ale tu może być różnie z tym, bo nie wiem, czy mi się będzie chciało w to dno grać aż tyle czasu. A też nie będę was zanudzał podczas filmiku. Ale patrzcie, energii mamy tyle samo, skubaniec, kurde. Te gwiazdki mu trochę pomagają. Jeszcze mnie zabije, kurde. No, jak rzuci gwiazdką, jest po mnie. Ale może go ciulniemy jeszcze. Nie, on mnie ciulnął. No to jednak przegrałem. <laughs> Nie jest tak super łatwo. Jednak. Nie, po prostu olałem sprawę. Tu trzeba go ciosać, ciulaj go. Te gwiazdki skubańca ratują, bo trochę mi zabiera energii tym. Ale... No i teraz stoi, patrzcie, stoi. Przytkałem go do końca scrollingu, że tak powiem, i po gościu, nie? No, masakra ta gierka jest. I wyobraźcie sobie, że coś takiego kupiliście oryginał kiedyś. Mając, nie wiem, Amigę czy Atari, jest to dramat. Dobra, spróbujemy go zapędzić. Tam wroga znowu. Ciulaj go. Boże, animacja tutaj jest straszna, responsywność straszna w tej gierce.
Dobra, idziesz tam w róg, gościu? Jeszcze z dwa ciosy i leży. Dziękujemy, wygrana. Zobaczymy sobie jeszcze scenerię w Stanach Zjednoczonych, tamtych dwóch przeciwników i kończę. Jak chcecie zobaczyć kolejne państwa, to musicie to zrobić sami, bo dopiero 5 minut się nagrywa, ale ja nie będę miał cierpliwości, żeby <laughs> dalej w to grać. I to nie jest kwestia, że to jest taka wersja na Atari ST pewnie, bo podejrzewam, że na innych platformach wygląda tak samo i tak samo źle chodzi. O, tutaj jest rozwalanie. Pff. Nie wiem, czy szybkością Fire'a to decydowało? Spanikowałem i zacząłem naciskać. Ale grafika jest dramatyczna. Dobra, Stany Zjednoczone. Ryu versus Joe. No i znowu to samo. Boże, jak te skoki są denne. Animacja jest po prostu tragiczna. Nawet w locie się go nie dało kopnąć. No, ta gra została napisana, nie wiem, w dwa wieczory chyba, tak mi się wydaje. Tragedia, tragedia. Może we dwójeczkę jakby się zagrało, byłoby inaczej, ale nie mam podpiętego drugiego joya, bo tu Piotruś leży koło mnie, ale to bym musiał wszystko wyłączać, ładować jeszcze raz, bo jest myszka wpięta zamiast drugiego joya. No już tu gościa mamy. I teraz powinno być po nim wygrana. Jeszcze jedna i będzie drugi przeciwnik ze Stanów Zjednoczonych. Podejrzewam, że wasze komentarze będą w jednym klimacie o tej gierce. Tylko proszę mi nie najeżdżać na Atari ST, że to akurat tutaj wygląda, bo nie uwierzę, że na Amidze jest lepiej. Najbardziej mi zależy na komentarzach zwolenników serii Street Fighter. Co oni napiszą o tej części. Dobra, gościa, patrzcie. Zapędzimy go tutaj i tutaj już jest pozamiatany. A nie, wpadł na pomysł, przeskoczył mnie jednak. Skubany. Ale to ci dużo nie da gościu, niestety. O, jakiś cios w powietrzu wykonał przed chwilą. Czyli coś tam tutaj jest jednak z tych ciosów pokracznych. No i gościu, żegnamy cię. Podejdź tu jeszcze. Do widzenia. I mamy drugiego. Zobaczmy, kto to będzie. Chwilkę się z nim pobijemy i kończymy tą parodię. W ogóle nie mam frajdy z grania w tą grę. Ten sam tekścik. I co teraz? Ryu i Mike. Czyli jakiś taki osiłek kolejny. Dobra. Zapędzimy go znowu w prawą stronę na koniec scrollingu. Chociaż gościu mi przyłożył raz pyszczysko, energii trochę zabrało.
Bardzo słaba responsywność jest. Ja naciskam i z opóźnieniem te ciosy wykonuję. Też to jest wkurzające. Muszę uważać, bo gościu jest silny. Dużo mocniejsze ciosy ma niż ja. Niczym nie rzuca, więc poczekamy, aż podejdzie. I spróbujemy go samymi podcięciami wykończyć. I jeszcze dwa ciosy i będzie leżał. Kurde, i mi przewalił. Nie, gościu jest zdecydowanie silniejszy, ma większy power. Także delikatnie wzrósł poziom trudności, ale co to dla nas? No ciosaj go! No, naciskam guzik, a ten nie robi nic, nie? Już mnie ręka boli od walenia tutaj. No podchodź, podchodź ten chłopie. No ale fajnie, że jest silniejszy. Jest jakieś urozmaicenie, co nie? No i tu go podejrzewam, że będziemy mieli... A nie, jeszcze scrollingu trochę zostało. No i patrzcie, jaka fascynująca gra. Wszystko załatwione jednym ciosem będzie. No, chodź, cwaniaczku. Jeszcze jedno dotknięcie i wygramy. Ale super gra! O! Piotrek się ze mnie śmieje. Dobra. I co teraz? Będzie następny kraj, ale to już nie, jeszcze raz go muszę pokonać, kurde. Bo on mnie przecież raz pokonał. No ciosaj go, kurde, co tak się opóźnia, to... Ale widać po łapie, że gościu jest jakiś osiłek taki konkretny. Uppercuta mi walnął. No, trzeba uważać, bo dwa razy silniejszy niż ja, dwa razy więcej energii zabiera. Ale już praktycznie po nim. Dziękujemy. Gościu leży. Zobaczmy sobie, jak jeszcze będzie trzeci kraj wyglądać i kończymy. <coughs> Muszę tutaj poszukać w necie, czy jakiś super boss potem jest na końcu po tych czterech krajach. Jeszcze dla samej tylko grafiki wystroju wnętrz, który tam kolejny kraj był? Wielka Brytania. A tutaj jeszcze ciulamy. Nie wiem, na jakiej zasadzie to jest. Czy mam tylko fire naciskać, czy by trzeba było przytrzymać, czy coś. Wielka Brytania. I tutaj jakiś problem z grafiką widzę jest. Birdie, jakiś ptaszynka. O ciul, jakiś mega błąd grafiki jest. Także nie wiem, czy tu się będzie dało grać, czy będzie zaliczać nam kolizję sprite'ów na tym beblającym się tle. Znaczy tle postaci. Coś się pokaszaniło. Ciul, jaki gościu ma power. Widzieliście, jak mi zeszła energia? Dobra, nie gram. Nie to, że mi się nie chce, to tutaj coś się dzieje z grafiką, także nie ogarniemy tego. Gra jest denna, jest denna po prostu dla mnie totalna jedynka w skali 1-5. Mam nadzieję, że wytrzymaliście. Trzymajcie się, na razie.